No i siemaneczko. Z tej strony Marcio, a to jest The Baby in Yellow. No. Night One, no to lecimy Night One. Ale dziecko! Czy? Night 1, feed the baby, get bottle from fridge. Gdzie? Kiedy wczoraj kuzyn grał w tą grę. Co to za koteł? Wczoraj kuzyn grał u mnie na chacie w tą gierkę, no to powiedział, że mam nagrać, no to nagrałem. Ja mogę to podnieść. Piszcie w komentarzach, jak mam nazwać dzieciaka. A coś tutaj jest może? Halo? Czemu to prześwituje? Dobra. Idźmy gdzieś. O Jezus. O, czekaj, bo ja coś miałem zrobić. Daj mi to. Ej, czemu go nie ma tu? Dziecko. Ty jesteś szpetne czy jakie? Nie ma mnie. No, teraz to się uśmiechasz, tak? Teraz to się uśmiechasz. Jak ty się uśmiechasz? A mogę ci zrobić tak? Ja go mogę w piekarniku. Dziecko! Nie pal się. Ziu! Ziu! Dziecko, a tam jesteś. Mogę tego? Czekaj, daj mi tu. O. Mogę! Gdzie jesteś? Dziecko. Co? Ej, chodźmy cię. No, jak? Po co to? Dobra, chodźmy dogać do piekarnika, bo jak go tam dawaliśmy, to się uszczęśliwiał. O, już jest szczęśliwy. Idziemy na górę. Ała. Ha, ej! No, bierz to dziecko. Locked, locked. Open. A tutaj już mogę otworzyć. Co? Mogę tutaj coś? O, i dziecko. Czy? Rerif, może to coś znaczyć. Rozejrzmy się po jego pokoju. Mogę tutaj coś? Nie, nie mogę. Mogę odsłonić? Albo tutaj coś wziąć? Chyba nie.
Boże, ale uśmiech zaczepisty. Mogę tu coś zrobić? Za drzwiami coś jest? Nie ma. Turn light out. Dobra. Śpi, dzieciaku, ja idę. Wait for parents, watch TV on the sofa. Czyli mamy zaczekać na rodziców. Chodź. Dawaj. Nie płacz! Już idę. Idę już. Nie płacz. I czemu to się otworzyło? To nie było otwarte. Gdzie on jest? Dziecko! No. Ty jesteś jakaś nawiedzona. Ty nawiedzony jesteś. Aha, ty, ja myślałem, że ja mam iść go przebrać. No, o co chodzi z tą twarzą? O co chodzi z tą twarzą? O co chodzi z tą twarzą? Spać, jazda. Chill out. Watch TV. Co? Dziecko? Ej, ty mnie nie widzisz, nie? Ej, gdy on się na mnie nie patrzy, no to on tak słodziutko wygląda. On jest słodziutki. Ja se go na tapetę ustawię. No o co chodzi z tą gębą? Poszukajmy jakichś sekretów. Mogę tu coś? Mogę. Smutno mi. Tutaj w lodówce nic nie ma. Ej, daj mi coś tu. Mogę tu coś? Nie, tutaj nic nie ma. Za drzwiami też. Może tutaj? Tu też mogę to otworzyć? Nie, to nie mogę. Tutaj mogę coś zabrać? Mogę to? Co? Ja go mogę otworzyć. Ej, ja mogę tam dzieciaka wsadzić? Dziecko! No czemu nie mogę go wziąć? I smutno mi. Dobra, no to już pochillujemy bombę. Dobra. Łatwa. Night 2. No, ale my sobie. Czekaj. Dziecko śmieje się. Patrz, patrz, to nie jest zabawne. Dobra, czyli my jesteśmy nianią, my jesteśmy dziewczyną. Bo The Sitter to dziewczyna jesteśmy. Co tak, nic tam. Jak nic tam nie widzisz?
Dobra, ale noc drugą ogarniemy sobie w kolejnym odcineczku. Piszcie w komentarzach, jak mam nazwać dzieciaczka. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcineczku na moim kanale. Oczywiście nie zapomnijcie łapkować i subskrybować z dzwoneczkiem i nara!